If they thought rap was dead, tell the head shit is resurrected. Battle Royale, you won't last a second. The rhyme gets injected like smack in your bloodstream.
Moje kochane elekcje. No kurwa, znowu nie ma skina, ja pierdolę. A tak chciałem mieć tego tancerza.
Jak zwykle. Jak zwykle Stefan ma.
Nic to gówno już nie dropi. Przestało kurwa mi dropić. Zdechłem. Gówno jebane pierdolone.
Masz dropa czy nie? Nie masz nic.
Niestety. Jak zwykle puste gówno.
Nie idzie losków, no to chuj.
Korpus Wendigo tylko spadł, większa flasza siły inhibitorek. Nie, kamek mi tylko spadł. Jeszcze udało mi się ukazać. No i nawet kurwa części nie na syreny, suka.
Kurwa, bez Dukata. Nie, pusto.
A nie, pusto, no ta, po 3 presta.
Pusto.
Po 3 presta dostajemy.
Mało.
No. Kurwa, pierwszego Lugusa miałem bez gona. <laughs>
Czyli jakoś 17, 40, 17, 42 będzie next, wiesz. Nowy kurwa napiszę na tesie, żebyśmy jak co dzień zapomnieli.
No okej. To się nazywa oszukać przeznaczenie. O kurwa, a ty no słuchaj, no dziś, kurwa,
Kurwa, jakie złoto. Ale pokaż procent.
odzyskałem pasek. <laughs>
Ale kurwa słodziak, nie?
Bo już jeden pasek miałem na sobie.
Ale pokaż procent.
Ja pierdolę. Zachciało mi się iść, kurwa, w pół do drugiej do Aquy. Ja. Już spanie wybierze, chłopy. No i pusta. Kurwa, jego mać. Nie no, pierdolę to.
Ma 60 mocy, za łeb wytargać dziś mnie.
To kurwa libacja. Z jebnięciem wibracja.
Trochę moli, zapalmy elemy linki. Na za dużych bluzach są ślady jebanej szminki. Połamane serca wizytówką małej dziwki. Ona jest tak upalona, ona jest tak upalona, ona jest tak upalona, ona jest tak upalona. Czy czuł się wbity, kurwa, weź pigułę!
No i kurwa gówno nic nie spadło, ja pierdolę oprócz tego
Kurwa rzeźnia. Ale się skończyło z pewnym kurwa reworkiem i kurwa
Bez dropie. Ale jak Gorthara zmieniły? Nie rozumiem.
Jeszcze Gorthara nie zmienią, ale będą zmieniali.
<laughs>
O, ale tego to szanuję, ale 1000 mięska, 1,5.
No, 12 presta mi tylko wpadło, aż dziwne, że aż 12.